Hala popularnego spożywczaka, witamy serdecznie. Dziewiąta kolejka pierwszej ligi koszykarzy. Białe stroje Polski Cukier Siden Toruń kontra stroje niebieskie A Z S Radex Szczecin. Będziemy oglądać ostatnie dwanaście minut tego meczu, końcówka trzeciej kwarty. Początek bardzo wyrównany, pierwsza kwarta na remis po siedemnaście, ale teraz goście prowadzą już pięćdziesiąt sześć do czterdziestu dziewięciu. Faul Marcina Kowalewskiego. Zatrzymany ten atak. Wydawało się, że mogą być pewne kolejne punkty dla drużyny ze Szczecina, która do tej pory w tych rozgrywkach radzi sobie na wyjazdach dosyć przeciętnie, ale w Toruniu jest naprawdę w tej chwili bardzo uprzywilejowanej sytuacji. Półtorej minuty do zakończenia trzeciej kwarty. A Z S Radex Szczecin wygrywa w Toruniu z Sidenem pięćdziesiąt sześć czterdzieści dziewięć i czas dla trenera Eugeniusza Kijewskiego. dziesięć punktów straty i dziesięć minut do zakończenia tego spotkania. Trzeba odrabiać ten symboliczny punkt na minutę, żeby dogonić A Z S Szczecin. Faul niestety na początek Arkadiusza Kobusa. Faulowany Adam Linowski. No ta pierwsza kwarta tylko zakończona remisem po siedemnaście. Druga przegrana przez Siden osiemnaście do dwudziestu trzech i trzecia siedemnaście do dwudziestu dwóch. Ten ostatni rzut Łukasza Pacochy niemal równo z Syreną. Pacocha jest najskuteczniejszym graczem, ale też jednym z najbardziej doświadczonych na parkiecie. dwadzieścia punktów zdobytych przez Pacochę w tym spotkaniu, sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa. dwanaście punktów już nam się zrobiło. Czy Siden odniesie szóste zwycięstwo w tym sezonie? Czy jednak gospodarze obejdą się smakiem? No, e, teraz spora pomyłka Romana Szymańskiego. Najwięcej punktów na razie indywidualnie dla Sidenu. Piotr Śmigielski trzynaście, jedenaście punktów Adama Lisewskiego. No ale te wszystkie poprzednie spotkania tutaj w hali Spożywczaka na styku, ten ostatni w Poznaniu przegrany nieco z zaskoczenia. Teraz zrywa drużynę Jacek Jarecki, sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt cztery.
Jak zwykle bardzo ekspresywny w swoich zagraniach na boisku, dynamiczny Sławek Sikora. W tym meczu na razie osiem punktów. Sikora, Śmigielski, Jarecki, Lisewski, zbiórka teraz i Marcin Kosiąt. Jeszcze cztery punkty do odrobienia, ale tylko czterdzieści trzy sekundy. Znowu koszykarze Sidenu fundują kibicom. Nie lada horror w końcówce. Sikora, Sikora odebrał piłkę. Śmigielski, Jacek Jarecki, jakże to mogło nie wpaść? Jakże to mogło nie wpaść? To musiały być punkty. No ale nerwy dają sobie znać. Świetnie w odbiorze Sławek Sikora i pod koszem wydawało się, że to będą pewne punkty. Niestety. Na linii rzutów wolnych Igor Trela. siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu. Trela bardzo pewnie siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt. Sławek Sikora. Jacek Jarecki. Nie ma punktów. Wydawało się, że gospodarze wierzą w to, że jednak mecz się ułoży po ich stronie, że wszystko będzie dobrze, a tutaj nic z tego. Po raz kolejny to szczęście nie dopisuje, tak jak to było w poprzednich meczach, w końcówkach koszykarzom Sidenu. No i to jest z pewnością nauczka, żeby walczyć przez pełne czterdzieści minut na sto procent zaangażowania. No i w pojedynku trenerskim Zbigniew Majcherek lepszy od Eugeniusza Kijewskiego, A Z S Radex Szczecin wygrywa w dziewiątej kolejce pierwszej ligi koszykarzy z, w Toruniu z polskim cukrem Siden siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dwa. W ostatniej kwarcie siedemnaście punktów A Z S-u Szczecin, dwadzieścia punktów Sidenu, a więc jedna tylko kwarta ta wygrana dwadzieścia do siedemnastu przez toruński zespół.
No, przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, tak? Chcieliśmy się otworzyć w ataku i się otworzyliśmy rzeczywiście, bo graliśmy bardzo dobrze, konsekwentnie. No i drużyna, drużyna z Torunia tak naprawdę nie mogła nas dojść. I, no i fajnie, że cała drużyna bardzo dobrze zagrała, tak? To nie tylko ja, ale, ale cała drużyna i byliśmy dzisiaj zespołem. Fajnie, że jak ta drużyna Torunia dochodziła, to znajdowaliśmy odpowiedź w postaci każdy, każdy z zawodników się włączał. Także to było fajne, tak jak mówiłem, ta zespołowość dzisiaj zwyciężyła.